Hej, cześć, witajcie w następnym odcinku serii Sage and Fighter. No i na S6 możemy już zobaczyć gildię, którą zapewne wygraliśmy. No jak widać, niskie poziomy. No nie wiem, czy do mnie dojdzie. Nie no, już widzę, że dojdzie. Którą i tak pewnie wygraliśmy. Nie, już widzę, że i tak chyba nic nie zrobię, bo to już duże poziomy. Ale nawet już do mnie nie dojdzie. A nie, akurat będę ja. No co jest? Następny. Walczyliśmy ze starym obozem. No. I już na mnie się zakończy. Zdobyta część 20%, 20, czci, przepraszam. To. Nic nie zrobiliśmy nawet w portalu. No oczywiście na początek lochy. Tutaj też portal 88% zostało. No, 88. No nawet. Loch od razu można zrobić, poziom dodany. Dziś też mamy poziom na expa. O, wuj się dziś popisał. A, 4 miliony jeszcze HP. Zręczność 1240. O, dobry. O! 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 Nice. Ach, niestety, paczka na inteligencję, niestety. Oczywiście niepozorna księga. Amulety. Gabinet magii. Nie ma żadnych amuletów, niestety. Niestety. Nie. Ale może zręczność 636, 619, no niestety. Kaczmirkacz. Patrzymy, od razu robimy. 3 miliony. Expa, doświadczenia. Oczywiście to wrzucimy do kibelka. Nie, co jest? A tu oczywiście musimy... No to tutaj zaraz. Nie to. Tutaj weźmiemy krwiopizator, tu Rocky Balboa, a tu złodziej pioruna, tu WC i do kibelka, aura wzrosła i nic nie zmieniła, zręczność 619. No i oczywiście klaserek 81%, powoli już nadrabiam. I pancerza 25%. No i krwiopizator. Czy chcemy obejrzeć gildię, atak na gildię inną? Tak, chcemy, chociaż i tak nas pewnie nie będzie. Tak, już widzę, że nas nie będzie. A, wygraliśmy. Pozycje 6 do góry wzrosły. Jesteśmy teraz w pozycjach sali chwały 49.
I patrzę zbrojownię. Chociaż wątpię, żeby coś było zręczność 73. Nie. Uuu, słabe potki. Słabe potki. Ach, no niestety. Co mi tam? Od razu możemy pójść na loch. Ło, ale dużo wpłaciłem. Dziękuję. Powinni na warcie dwa razy tyle dać. A, wczoraj jedne lochy pokonałem na Play Warrior. Oczywiście zaraz pokażę. No, oczywiście od razu piszę siemanko. Nagrywam i pozdrawiam. O, kolega ukończył poziom 60 wieży. Jak? 50? Ukończył poziom 60 wieży. Ło. A on dobry bardzo. Patrzcie, kto on ma pozycję w ogóle na ten level. Oczywiście go pozdrawiam. 849. Jest o jeden level ode mnie mniejszy. 9 miliony ma. Wytrzymałości to ma 7758, zręczności 7761, no i szczęścia bardzo dużo, też ma 6976. No, nie powiem, że nie, bardzo dobre jest. Oczywiście i my sobie kogoś zaraz tutaj zaatakujemy. No, 256 gdzieś to widziałem. No dobra, już nie będzie może ziemia. Nie, nie wygramy. Dobra, może gdzieś od nas. Nie ma co za bardzo ryzykować. A co tam 293. Ja od razu krytyk i drugi. Dziękujemy i do widzenia, tak to się robi. Kaczmiek oczywiście. Je, przegraliśmy. No. 12 tysięcy. O, może dziś będzie do lochów. Tutaj warta. <clears throat> Ja muszę zaraz wrócę, bo muszę drzwi zamknąć, bo ktoś mi wbił niechcący do pokoju. Przepraszam, już jestem. Niestety. Nie wiedziałem, że to się tak skończy, ale... Uuu, słabe jest. Zaraz do tego wrócimy oczywiście. 76. Uuu. Czy się przewidziałem? Nie, dobrze. Jeszcze duża potka oczywiście by mi się przydała. To chyba zmienimy. Duża potka na siłę. Ach. Nie tego mi trzeba było.
Za mało złota. Oj, to już napisałem. Ale no nic. Już atak oglądaliśmy. O, tutaj właśnie wczoraj te lochy no piątej dostałem. To niestety no było lepsze od tego. Tutaj wszystkie cechy, a tu były 3 cechy. I jak da się coś, to wbijemy. No i jeszcze szczęście. Dlaczego nie? Jep, jep i po 170, a resztę dzień przekażemy na gildię. Tego. Chociaż i tak pewnie nie wygramy. No, niestety. Pominąłem tylko dlatego, bo i tak byłem pewny, że nie wygramy, tego też nie. Nie jestem taki, że widzę, że lepszy level. Jak mam, trafił mi się taki, to z takim trzeba walczyć. Tutaj warta też. Atak chyba był, chociaż ja w nim jeszcze nie brałem udziału. Inteligencja 49, inteligencja 30, 34. To oczywiście, że kupujemy. Inteligencja by się tutaj przydała potka. O, trochę kupimy, ale to na razie zostawimy. Zostawimy na razie. I jeszcze się zobaczyło. No niestety. A, już mogę. No i fajnie. Kiedy mi się trafił to trzecie. Klucz do trzecich lochów. Ludzie! A, dwa razy nacisnąłem. No nic. Oj, tego to też chyba nie wygramy. A! O, może kupię akurat potkę? Chociaż wątpię. O, 67. Musiała mi się dobrze przewidzieć. 12 tysięcy expa. No i fajny. U, jakiś pan od nas odłączył. Opuścił gildię. Pewnie go wyrzucili, bo za mały level. Poczta. Oczywiście. Nie chcę się otworzyć, będzie seria. Tak, będzie seria. Bo wczoraj pisałem z tym panem. Oj, coś było, czy... Zaatakowali nas, już to widzę. Już to widzę. I przegraliśmy jak nic. Skąd ja to widziałem? Bubu tu już nic zrobi. No niestety. No, robimy brodzik. Nic nie zrobimy. Jeb. Oddałem mu, bo chcę już do innej gildii, bo tutaj się chyba nie wybije. A tu już się kaczmika zrobi. Oczywiście jeden grzybek. Play World wpłacił. No to ja. Ha, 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 ha.
O, zręczny. A. 7. What the fuck? Jezu, jak ja to mogłem mieć, jak ja mogłem tego nie zauważyć. O Jezus Maria. O matko. Zręczność 30. Może jeszcze jakaś potka duża? A i klaser. Klaser? No oczywiście, że kupujemy. Ile obstawiam? Obstawiam, że mi o teraz wejdzie z 10 rzeczy. Zebrano już 18. No. Oczywiście te, co mamy. Pyk, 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 pyk. Postać. Nic na razie nie wpadło. Tutaj jeb. Oczywiście, ale teraz pewnie... Nie, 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 nie. Najpierw to sobie podbijamy levele. Teraz jak się kogoś zaatakuje. No, na przykład ciebie, chociaż... Ło. Oby wygrać. No to i nawet nie wygraliśmy, ile wpadło. Nic nie wpadło. O. Nawet broń nie wpadła z niego, bo nie mam takiej. No to wiadomo. Może tego lożka spróbujemy. No, 26. Oczywiście nie damy z nim rady. Niestety. 1300. Ej, co jest z tym komputerem? Czemu tak laczy mi? Nagrywaj, nagrywaj. Oczywiście pozdrawiamy. Ruda.pl. Owszem, może i nie masz lepszej, ale opłacałoby się lekko zmienić, koleżanko. Z gildii, Gildia Polska. Nie Polska. Nie. Uuu. Zapraszam wpisowe 25 grzybków. Dam radę wpłacić, czy to nie na tym? Czy dam radę wpłacić? Tak, dam radę wpłacić, ale... Adis. Napiszemy do tego pana. Mógłbym do gildii. Oczywiście nie to, że jesteście słabi czy coś, ale chcę też do dobrej gildii, chcę szybko level nabić, no to chyba wiadomo. Quertas, no to wiadomo, że level mu wskoczył po dzisiejszym i wczorajszym. XP, skoro mamy event hojny. Tutaj się już jedna karczmika zrobiła, oczywiście. Dajemy następną 26 tysięcy. Tak to.
W gildii nikogo widzę, że nie mamy. Nie jest. Aktywność. No to Jamie Urban. Yeah. No to oczywiście tego pozdrawiamy. I tego pana jeszcze pozdrawiamy. Skoro są aktywni, a tutaj wziąłem obronę, a jest obrona. No, jeszcze zauważyłem tego i tego. A nie, już nie są. C tu klas. Matko, myślałem, że klasera nie wiem. Uff. Zaraz, w którym jesteśmy pozycji? 49. Jestem tylko ciekaw tego, bo jak wcześniej byłem S29TM, to wyrzucili mnie tylko dlatego, bo nie byłem jeden dzień dostępny. Zukmak jest tutaj. Gdzie to było, gdzie to było, gdzie to było? Jest. W tej gildii byłem i wyrzucono mnie tylko dlatego, bo nie byłem jeden dzień. WF Makon wcześniej był dowódcą, nie wiem czego nie jest. Przekaż ilość 25 zeta. No na tym chyba nie mogę grzybków przekazać jak na razie. O, tutaj zaraz się karczmijka zrobi. Tu jest najdłuższe. Na player. No i oczywiście no to na chwilę wyjdziemy tutaj. Nie gram. Oczywiście to niedługo zrobię tego konkurs z tego konta. 43, no takie 2 na 10 to i... Nie, na razie będę wydawał kasy. Chcę tylko tego locha pokonać. Jak mi się zbierze, to wydoładuje się. Nie, nie będę atakować. Szkoda mi floty. Nickelball. No, tu już się nam karczmika zrobię. Unik, unik. 2000 kryt. Unik, unik. No i 2,5 prawie tysiąca unik. Krytyk. Nice. Takie doświadczenie, tyle doświadczenia, to ja rozumiem. Siłę i wytrzymałość. Nie no. No ale nic. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, łucznik zaproszenie do jeansy. Do gildii dobre jeansy. No nic. To by było na tyle w tym odcinku. A nie, bo jeszcze jedno konto. Oczywiście, no jeszcze te dwa, ale już to też chyba będę oddawał. Nie ma i nie ma. Oczywiście to jeszcze szybko sprawdzimy. Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? No nic. To by było na tyle w tym odcinku. Oczywiście następny odcinek będzie może i dziś z innej serii. I cześć!